Dziś w Fitness Evergym odbyły się wybory Miss Fitness dla uczestniczek konkursu Miss Polski Ziemi Łódzkiej dwa tysiące piętnaście i Miss Polski Ziemi Łódzkiej Nastolatek dwa tysiące piętnaście. W skład jury weszli Tomasz Trela, wiceprezydent Łodzi, Małgorzata Pakuła, organizator konkursu Miss Polski Ziemi Łódzkiej, Maciej Kosiak, mistrz świata w siatkówce plażowej, Ilona Krawczyńska, Miss Ziemi Łódzkiej dwa tysiące czternaście oraz Michał Kaczor, instruktor fitness.
Tutaj miałam przyjemność dziewczynę pilnować na bieżni. Szło jej dość dobrze, niestety nie udało się. Będziesz teraz kibicować koleżankom.
E, tak, będę kibicowała koleżankom, chociaż się nie udało, walczyłam do końca, no ale trudno. Ale będę teraz e, kibicowała koleżankom ze wszystkich sił i mam nadzieję, że którejś się uda zdobyć ten tytuł.
Jak wam poszło?
Dobrze, e, dostałam się, biegłam na orbitreku, było ciężko, ale dałam radę.
A koleżanka?
Brakło mi czterech metrów.
O, cztery metry. Cztery metry.
Dziewczyny walczyły w kilku eliminacjach. Bieg na bieżni lub orbiteku, w zależności od tego, co wylosowały. Odpór na czas, wykroki z hantlami, swing z kettlem, pięć przysiadów na bossu, trzydzieści brzuszków z piłką.
E, obok mnie jest dziewczyna, która ma na imię
Natalia Tomaszewska.
i startowałaś chyba jako pierwsza na, na pierwszym orbitreku.
Tak.
I jak ci poszło?
Bardzo dobrze. Byłam jako pierwsza z czwórki dziewczyn.
Dziewczyny, jak wam poszło?
Bardzo dobrze.
Po prostu?
Odpadłam. <laughs> Ale świetnie się bawiłam.
To dobrze, czyli teraz będziesz kibicowała dalej.
Tak, oczywiście.
Komu kibicujesz? Może ty w końcu zdradzisz, komu kibicujesz?
Kubi- kibicuję oczywiście każdej, niech wygra ta najlepsza. <laughs>
Tytuł Miss Fitness Ziemi Łódzkiej, piękny puchar i roczny karnet Evergym zdobyła Kinga Szymańska. Na miejscu drugim była Paulina Pietruszczak. Jako trzecia uplasowała się Ania Fortecka. Miss Fitness Nastolatek przypadł Natalii Tomaszewskiej. Wicemiss Fitness została Natalia Kusińska i druga wicemiss Sandra Woch. Nasze finalistki okazały się bardzo wysportowane i mają ducha rywalizacji. Serdecznie gratulujemy. Wszystkie byłyście wspaniałe. Jesteśmy z Was dumni.